Witajcie, ja jestem Skrajny, a to jest TemTem Polska. A więc zapraszam do kolejnego odcinka, numer 3. Kontynuujemy naszą przygodę. Ruszamy dalej w trasę. Tu już walczyliśmy. Tu mamy trawy. Chyba jakiś tamerów. O, kolejna walka. Top of the morning to you, fellow tamer. It's a great time to be outdoors, enjoying the sea breeze, the smell of moist grass, the musical chirping of Temtem. Chciałbyś zawalczyć? To właśnie tego potrzebuję absolutnie, idealny dzień. O, Matuaja. No, no. Zacznijmy od kopnięcia i od peka. 8. level. Kurczę, ale dobrze, że ma tylko jednego tema. Spróbujmy Martial Strike'iem, a tu pekiem. Poszło jak spłatka. 124 expa, całkiem nieźle. 49 pansens. O, tutaj mamy jakiś itemek. Podnieśmy go, zobaczymy, czy nam się gra nie rozkraczy. Nie, znaleźliśmy dwa eter, który odnawia staminę. Tu chyba później pójdziemy, za chwilę. Spójrzmy na mapkę. Aha, dobra, w ten sposób to wygląda. Walka kolejna. Ach, świeża, nowa głowa. <laughs> No, nieważne. Zmierzamy do akademii. Tak, z pewnością przyda mi się praktyka. Fomu i Saipat. Wodny i wodny mele chyba. Jeśli dobrze pamiętam. Dobra. Załatwmy najpierw Saipata. Ciekawe, czy położymy go? Nie, za jedną turą nie. Tenderness obniża atak. Niestety. Saipat Waterblade'em zaatakował to całkiem porządnie. Cóż, spróbujmy Martial Strike'iem Fomu i użyjmy Shrill Voice'a na obydwu. W ten sposób może położymy obydwu. Prawdopodobnie tak. Tak jak mówiłem.
Póki co nie mam zamiaru używać innych temów niż tych, co dostałem na początku, bo nie złapałem żadnych dobrych. Piłki. Go później można dostać z jakiegoś questa, z tego co kojarzę. Użyjmy tej strike'a. O, i akurat na Windblade'a mamy. A sprawdźmy, jaki typ ma piłki. Nie wiem, jak się wymawia tą nazwę. Piłki jest wodny, czyli możemy użyć Windblade'a, nie ma problemu. Można się domyślić, bo ryba w końcu, ale lepiej sprawdzić, bo nigdy nie ma pewności. Piłki pokonany. Exp zgarnięty. Kasa zarobiona. Jesteś z pewnością gotowy na akademię. Czymkolwiek ta akademia jest, okaże się później. Omińmy trochę te trawy, nie szarżujmy, tak? Co tu jest? Aha, widzicie? Tutaj widać, że to jest early access. No i content w trakcie tworzenia. Coś tu będzie ciekawego. Kolejny tamer. Kurde, całkiem sporo jest tych tamerów. Można sobie nabijać trochę kasy i expa więcej. Ty, zawalczmy teraz. Bardzo elokwentnie, ale nie, walczmy. <laughs> Ganki i ganki to są dobre, dobre temy z tego, co kojarzę. Ganki to jest typ elektryczny bodajże i jeszcze jakiś, jeśli dobrze pamiętam. Elektryczny i wiatr. Dobra, załatwmy najpierw jednego. Jak elektryczny i wiatr, no to nie będziemy używać Windblade'a, tylko Peck. Dobra. I teraz, o kurczę. Co on zwiększył? Speeda. Niedobrze. Spróbujmy zaatakować Martial Strike'iem w tego większego i Shrill Voice'em na obydwu, bo ta taktyka się jak do tej pory sprawdza. O kurczę, Smazy mi prawie padł, bo ten dostał speeda większego. Muszą teraz patrzeć tego Shrill Voice'a, bo będzie problem. Dobra, jest git. Ganki wykończony. Nie będę zużywał balmów, będę się wracał do mini Temporium, bo... O, Smazy nauczył się Sand Splatter. Jaki to jest ruch? Typu Earth, czyli mamy pierwszy ziemny ruch. Ciekawe. Ma mało damage'u w porównaniu do Tail Strike'a czy Martial Strike'a, ale jednak zawsze to jakiś ruch. Aha, i ma... nie, w pierwszej turze można go używać, tyle dobrze. Zaakceptujmy. A tutaj się nauczył Feather Gatling. O kurde, 17 staminy. Ale z kolei 100 damage'a i ja cię kręcę. To jest dobry ruch. Co prawda dużo staminy pożera, ale jednak. Jest fizycznym ruchem, okej. I w pierwszej turze można używać. Ładnie. 10. levele.
Zarobiona kaska, wracamy do Temporium. Do mini Temporium znaczy się. Omijmy te trawy, żeby nie robić sobie problemu. Tutaj nie ominiemy. O nie! Pech. O, Pacharo. Złapmy go, nie zaszkodzi. Mam pełno temkardów. Tylko niech mi Smazy nie padnie, proszę. Zróbmy tak. Jak to jest? Wind obrywa od natury i od kryształu. Dobra. A nie, nie, to ja patrzę na Gankiego. Miałem spojrzeć na Pacharo. Pacharo. Dajcie mi chwilkę. On obrywa od elektryczności tylko dwa razy, dobra. Earth słabo działa, ok, czyli lecimy z kickiem. Spróbujmy pek. I zobaczmy, jak to zadziała. Czy zabijemy? Nie zabijemy, nie ma problemu. Tylko żeby Smaziego nie ubił, dobra, jest git. Def minus. Użyjmy ten karda. A ty czekaj. Okej. Całkiem nieźle mi idzie to łapanie. Ma traita hover. Damage, aha, obrażenia przyjmowane z ziemnych technik są zredukowane o 50%. Całkiem nieźle. O, i ma atak na 50. To jest najwyższa możliwa statystyka. Co prawda def i special attack czy speed są bardzo słabe. Ten speed szczególnie ten jest problematyczny. Ale dla HP, special defa i ataku można by było pomyśleć o breedowaniu. Myślę. Tutaj w dół. Uleczmy te temy. Dobra. Jak ten Pacharo się ma? Details. On miał tutaj special atak, atak i HP, a ten miał atak. Zróbmy tak. Na razie nie będę wypuszczał, bo nie jestem pewny. Na drugiej wyspie bodajże można za wypuszczanie temów zgarnąć hajs, ale nie jestem pewien, czy jeśli teraz będę wypuszczał, to to mi się będzie naliczać do tamtego hajsu. Dlatego na razie nie będę wypuszczał. Będę sobie gromadził, bo szkoda tem kardów wtedy. A tak to się wypuści i się zgarnie hajs za to.
Dobra. Teraz tu chyba? Czyżby walka z Tamerem? Na to wygląda. Ach, wyglądasz jak Tamer Temtem. Tak, wiem, że są typy i różnie na siebie oddziałują. No, przeciwko ognistemu. Przeciwko naturze. Aha, dobra. Czyli walczymy. Piraniant? Tego nie widziałem tema. Chyba to jest przemiana. Ewolucja znaczy się tego piłkiego, tak mi się wydaje. Piraniant, zaraz sprawdzimy. Tak, to jest ewolucja piłkiego, bo bardzo podobny, tak mi się skojarzyło od razu. Jest typowo wodnym temem. Spróbujmy użyć tego Feather Gatlinga, bo ciekawi mnie, jak to wygląda. Aha. <laughs> Nie ma animacji jeszcze zrobionej. Chyba tak podejrzewam, po prostu jest taka standardowa. No to Windblade'a. Uderzenie płetwą. Martial Strike powinien go nie wykończył go Martial Strike, no to Windblade go wykończy. Piranian pokonany. Dostaniemy dużo expa właśnie, 212, całkiem nieźle. Całkiem nieźle, tak on nawet mówi. Zaczynasz łapać, o co w tym chodzi. No, myślę, że powoli do przodu. Teraz w tę stronę. Mapa. Gdzie tu można przejść? Tu się zeskakuje w tę stronę, jakoś tędy może? Zobaczymy. A, tu jest trawa, dobra, przez trawę trzeba przejść, ale może zobaczymy, rozejrzymy się tutaj. Eksploracja nie zaszkodzi. Tędy nie przejdziemy, dobra. Eksploracja nigdy nie zaszkodzi. Tutaj będzie walka, tak jak myślałem. Spójrz, mamo, kolejny tamer. Zawalczmy. No czekaj, malutki. Najpierw się powinniśmy przedstawić. Cześć, nieznajomy, jestem Jota i to jest moja córka Agapi. Ja jestem Skrajny. Cześć, Skrajny. W którą stronę do Briçal de Mar? O, jest bardzo blisko. Idź na północ, aż znajdziesz bramę. Fajnie. Już dochodzimy powoli. Zawalczmy. Kurde, nie uleczyłem tego Smaziego, ale może się uda. Saku? Smazi i Tuwaj niech idą. Sprawdźmy Saku.
Level 7 i level 6. Natura i Wind. Czyli obrywa od Eartha 1-4, to nie. Fire i Toxic tylko dobrze działa. Dobra, no to będziemy próbować jakoś sobie z nim poradzić. Zacznijmy od kopnięcia i od PK, bo Wind słabo działa na nich. O nie, tylko nie Smaziego. Dobra, tuwaj. A drugi na Smaziego pewnie. Tak jak myślałem. Ale dostanie atak plus. No i super. Cóż, użyjmy Martial Strike'a na tego Saku i Shrill Voice'a na obydwu. Zobaczymy, jak to zadziała. O, i nie położymy ani jednego, ani drugiego. To nie był dobry pomysł. Kurczę. Niech drugi też użyje defensywnego ruchu, bo... Dobrze. Bo i tak mi ściągnie HP z Toksika. Dobra, to teraz tak. Tail Strike na Saku jedne i Peck drugiego Saku i powinno być po nich. Dokładnie. Gitara siema. Dobra, Smazy już nie są już zatruci. Exp do przodu. Statystyki rosną. Zarobiliśmy 59 pansons. Jesteś całkiem dobry, Skrajny. Skrajny jest dorosły, Agapi. Kiedyś będziesz jak Skrajny. Będziesz lepsza. Serio? Mamo. Chcę być tamerem temtemów. Dobra. Wróćmy się podleczyć. Trochę kawałek mamy, ale to ważne. Nie tędy. Chyba. Nie, jak ja tu przeszedłem? Ktoś mi powie? Tędy? Górą chyba. No, górą. Tak. Powiem szczerze, że odkąd... Znaczy teraz jak wchodziłem do gry, była kolejka na 7000 osób, co zajęło około 15 minut. Ale z drugiej strony... Znaczy nie ma drugiej <laughs> strony, niestety są kolejki jeszcze o wieczornych porach. Ale jednak nie ma lagów i nie ma disconnectów już po 3 dniach early accessu, także no nieźle. Mogło być o wiele gorzej. Zobaczymy, jak to będzie z czasem. Serwer zwiększyli do 30 tysięcy, polecam wbić na grupę, będziecie na bieżąco tweety mieli mniej więcej tłumaczone, w większości tłumaczę. I informuję też, co tam się zmienia nowego w grze. Polecam zajrzeć na grupę. No i na Discordzie jest toczonych bardzo dużo rozmów.
Gracze sobie pomagają. Polecam Discorda. Tutaj Tamer? Tak jak myślałem. Znamy się? Poznaliśmy się w Arisola Dojo? Nie chyba, bo ja nie byłem w żadnym dojo jeszcze. No. Our dojo master told us to go out and try our Temtem against different people. So what do you say to fight? Okej, to jest uczeń dojo. Dojo to są tak jak gymy, tak jak gyms w Pokemonach. Czyli sale treningowe, gdzie pokonuje się liderów. Pacharak to ewolucja Pacharo. I Pacharo, dobra. Na Wind? Co było na Wind? Chyba nie mam odpowiedniego ruchu na Wind. Pacharo. Zobaczmy. Tak, on Earth słabo przyjmuje, elektryk jedynie, dobra. Zacznijmy od kopnięcia. Pokonajmy może najpierw tego silniejszego pokonajmy. Wind nie ma sensu używać na Wind, dobra. Kopnięcie zużywa, kurczę, dużo staminy. Nie wiem, czy opłaca się używać, ale z drugiej strony defensywa w dół, dobra. I teraz pójdźmy w Martial Strike. I Shrill Voice. Może uda się pokonać. Znaczy obydwu naraz się nie uda pokonać, ale zadamy obrażenia Pacharakowi odpowiednie, żeby go pokonać i Pacharo, żeby trochę obniżyć. Pacharo używa hipnozy, czyli usypia. Nie wiem, na ile to tur usypia. Tu jest chyba określone, na dwie tury, dobra, pierwsza tura minęła. Użyjmy Tail Strike'a, a tu spróbujmy użyć Peka. Tylko no nie użyjemy, bo śpi. Tail Strike wykonany. Pacharo używa znowu obniżenia defensywy. Tua już nie śpi. Użyjmy Martial Strike'a jak możemy i Peka. I to będzie koniec walki. Poradziliśmy sobie całkiem znośnie. Tuwaj lekko zdrowia stracił, ale poza tym nic innego się nie zadziało złego. Dobra. Ogólnie stwierdziłem, że będę grał trochę w przerwach, nie będę nagrywał całej rozgrywki, ponieważ skupię się trochę na grindowaniu i na łapaniu temów pod odpowiednie SV. Tak stwierdziłem, że to będzie najlepiej, żeby nie pokazywać wszystkiego, tylko zapraszać was do kolejnej części fabuły. W ten sposób, że będę już miał przygotowane temy i będę wam zdawał taki raport z tego, co złapałem, jak wytrenowałem dane temy i tak dalej. Who's Zeynep? Kto to Zeynep?
Może mogę pomóc? Co wiesz na temat temtemów w każdym razie? Nie możesz pomóc, jeśli nie jesteś odpowiednim tamerem. Ale ja jestem. Okej. Więc Zeynep i ja... Cóż, wszystko było okej, dopóki ona coś zabrzmi to bardzo głupio, ale cóż, ona uwielbia temtemy typu wiatr. Ja jestem bardziej fanką właściwie temtemów typu woda. Więc nie rozumiesz, to jest personalne. Woda i wiatr nie idą ze sobą w parze. Może po prostu nie jesteśmy dla siebie stworzeni. Anyway, so this has escalated and now we're not on speaking terms. I know I should do something about it, but you know, I'm a stubborn one and so is she. Maybe you can talk to Zeynep? That's a nice suggestion, but actually I'd rather you didn't do anything. Perhaps another day. Okej, powtórzmy to. Bo to... So... Fight Zeynep, spróbujemy. Dobra. Próbujemy tutaj różnych opcji dialogowych, żeby to doszło do skutku, bo tu podejrzewam jakiś quest jest. Czyli nie ta droga dialogowa. Can I help with Zeynep? Big deal. Tu nie mogę nic, dobra. Ostatnia próba chyba. Nie, nic nie mogę zrobić. Trudno. Nie, nie złapiemy tutaj tego questa. Może później jakoś da się. Tamer? Czyżby? Nie. Czy lubię łodzie? Co to jest za pytanie? No niech będzie, że kocham łodzie. Different strategies, different types. Wanna fight? O. Who's your sister? That will be Kiara. She's taking care of the family business. We've been shipwrights for forever, I guess. The most boring life you can imagine. Chcę podróżować, poznawać ludzi i wychowywać temy. See you around. Okej. Co to? O kurde. Nie mówcie, że będę z nim walczył. Nie chcę. On ma mocnego tego. Da, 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 da. Don't worry, Professor Konstantinos, I understand. Go then, my friend, I'll take care of the kids. Sofia? Sofia to jest chyba ta liderka dojo. Thank you so much, Sofia. I owe you one. Drinks are on me next time you come to Arbury. Haha, I shall hold you to your word, Professor, but I see your youngest disciple has arrived.
Akurat na czas, Skrajny. Dzieciaki, pozwólcie mi poznać was z moją dobrą przyjaciółką Sofią. Jest mistrzynią dojo Arissoli. Siemano, dzieciaki, jak się macie? I will be giving you a little tour of Briçal de Mar before I drop you off to the Academia. Kids, this is where we part. My airship sails in an hour, so I have to rush. I leave you in the capable hands of Sofia. Okej. Okej. Konstantinos nas żegna. Przechodzimy w ręce Sofii. Mamy za nią podążać. Dobra. Ten mały shop to jest Louis Souvenirs. Jakiś Knickknacks for Tourists. Żeby dostać nasz pierwszy Temessence Vial. Co to jest? Co to jest Temessence Vial? Zaraz zobaczymy. Pokaż nam Temporium, bo to by się przydało. Indigo Lake. It's too crowded. I come here to surf a bit and train my water temtem. Dobra. Akademia, dobra. It's managed by associate teachers from my dojo. Okej, czyli tutaj się nauczymy podstaw. Coś jak Trainer School w Pokemonach chyba. W tą stronę do Temporium, okej. Temporium duże? Zaraz zobaczymy. Całkiem spore. Okej. Thalassian Cliffs and the road up to Arisola. It can be dangerous, so never go that way without an adult. Okej. Całkiem małe to miasto, ale ja lubię takie właśnie przytulne miejsca, gdzie nie trzeba za dużo uczyć się tych lokacji. Takie nie lubiłem tych dużych miast w Pokemonach bardzo. Szczególnie w Pokemon Black. Drugie czy trzecie miasto, nie pamiętam. Było strasznie przytłaczające. Ja nie lubię takich rzeczy. Lubię właśnie taki klimat cukierkowy i taki właśnie. Okej. Trafiliśmy do Briçal de Mar. Uleczmy nasze temy w Temporium. O kurde, co tu się dzieje? Tu jest komputer, dobra. Gdzie się leczy temy? Tu się leczy temy. Co tu jest? Sklepik, dobra. Na razie nic nie potrzebujemy. Idziemy zobaczyć, co to jest to Temessence z Louis Souvenir, bo nie wiem, nie słyszałem o tym nawet. Gdzie to było? Tu chyba? Tak, Louis Souvenirs.
Witaj w moim... Nie jestem na wakacjach. Właściwie wyglądasz znajomo. Jesteś dzieckiem Ainy, prawda? Ale urosłeś. Ostatni raz, kiedy była z tobą w moim sklepie, byłeś małym dzieckiem. Nie pamiętasz, nie? Temessence Vial. Okej. How do I prove that? Okej, czyli muszę mu po prostu przynieść jakiegoś tema. Nie ma problemu. Zaraz mu przyniosę tema. Nie wiem, czy mam mu go dać, czy co? Damy mu tego słabszego Pacharo. Chcę, żebyśmy mu udowodnili, że jesteśmy całkiem sporymi. Okej. Co to robi właściwie? Aha, to ulecza całą tą. To jest coś jak przenośne temporium, tak mi się wydaje. Fiolka Temessence wystarczająca, żeby uleczyć cały skład. Uzupełniaj w heal tem machinaach i przy niektórych bohaterach. Jednorazowego użytku. Dobra, to już wszystko wiem. Aha, dalej do Arissoli to się idzie do góry i tam jest Dojo Sophii. A tutaj mamy po prostu... Okej, czaję, o co chodzi. Odłóżmy tego Pacharo, jednak nie trzeba było mu dawać, tylko po prostu pokazać. Dobra, odłóżmy go. I cóż. W Briçal de Mar zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Numer 3. Bo już mamy odpowiedni czas do tego i akurat zrobiliśmy taki progres, że dotarliśmy do miasta i to jest wystarczające moim zdaniem. Także dziękuję za oglądanie. Zapomniałem wspomnieć na początku, więc wspomnę chociaż na końcu. Zapraszam do grupy na Discordzie, link w opisie. Do tego zapraszam was również na grupę na Facebooku i na stronę mojego znajomego Kokusa na temtempolska.pl. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Odmeldowuję się. Cześć!